Dzień dobry. Pytanie, które się pojawia coraz częściej z waszej strony, szanownych moich czytelników i potencjalnych wyborców, brzmi, jakie ja mam szanse, żeby dostać się do Sejmu? Więc powiem tak, szanse są całkiem spore, muszę wam powiedzieć, o ile lista Kukiza zdobędzie dobry wynik, tak? Jeśli przekroczy tam 7, 8, 9, 10%, to z listy warszawskiej, z której startuję, wejdzie tam 1, 2, 3, może nawet 3 osoby. <clears throat> Jak to wygląda i jak to działa? Bo to wiem, że jest zagadką dla wielu osób. Wygląda to tak, że teoretycznie, jeśli zagłosuje na mnie więcej osób niż na Kukiza, to Kukiz się nie dostanie, a ja się dostanę. Oczywiście to jest tylko czysto teoretyczne i nie życzę oczywiście liderowi listy takiego scenariusza, ale jeśli zdobędę na przykład drugą liczbę głosów na liście, to niezależnie od tego, że jestem 11, to wejdę z drugiego miejsca, tak? Bo to tak to trochę jowowo to wygląda. To nie są żadne jowy, ale tak to wygląda, że im ktoś ma większe poparcie, tym ma większe szanse. Czyli na przykład poseł Żale, którego nie powiem wam na razie dlaczego bardzo cenię, <laughs> ale jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to naprawdę będzie mu za co dziękować a propos Pitu Pitu. Startował w Białymstoku z jakiegoś parszywego miejsca, nie wiem, że było 15, 20, no jakaś końcówka, ale nie ostatnie, które jest bardzo popularne wśród kandydatów, bo jest też biorąco, wszyscy tam idą do końca listy, skreślają i wtedy te ostatnie miejsca bardzo często wchodzą. Whatever. On startował z jakiegoś podłego miejsca, ale w związku z tym, że zdobył duże poparcie, większe niż drugie miejsce na liście, to się dostał po prostu do Sejmu tam z 20, 30, czy jak tego by nie liczyć. Także jeśli oddacie na mnie dużo głosów, zaraz powiem ile potrzeba, bo to jest moim sztabem wyborczym, o tym oczywiście dyskutowaliśmy. Jeśli oddacie na mnie więcej głosów niż dostanie ktokolwiek poza Kukizem, Pawłem, no to wtedy wchodzę, o ile oczywiście dwa miejsca z listy się dostaną, albo trzy do parlamentu. Teraz jeśli chodzi o liczbę głosów, która jest potrzebna. Ja myślałem, że to jest jakieś straszne, straszne są liczby, ale tak nie jest, gdyż na przykład w Warszawie poseł Wipler, znany wam skądinąd, dostał tam 2 czy 3 tysiące głosów i się dostał. Oczywiście z bardzo silnej listy, bo wtedy z PiSu startował. Ale podobna liczba głosów spokojnie, spokojnie może zapewnić, że Pitu Pitu trafi do parlamentu, zacznie nadawać z mównicy sejmowej i będzie pożar w tym, wiecie gdzie będzie pożar. To tyle, jeśli chodzi o szansę dostania się do parlamentu przedstawiciela i reprezentanta ludu hejtującego, jak to niektórzy określają, po prostu naszego kandydata, mnie, waszego, <clears throat> reprezentanta Likczu, który może tam zrobić dużo fajnych rzeczy, bo poza tym, że oczywiście możecie liczyć na jakieś zadymy, to jest niewykluczone, to się zebrało naprawdę kilku fajnych ludzi. Jednego z nich mieliście szansę ostatnio. Kurde, kto wymyślił żółte światło i czerwone? Mieliście okazję poznać w czasie spotkania w Fundacji Republikańskiej, to jest Mariusz Dąbrowski, który zna się doskonale na Bliskim Wschodzie. Gdyby się udało dostać do Sejmu, to na pewno by się zajął takimi tematami. Jeszcze parę innych osób, które są prawnikami, ekonomistami i tak dalej, które osobiście nie chcą brać udziału w wyborach, ale z chęcią wesprą moją skromną osobę oraz Pitu Pitu, która, jak się już niektórzy lepiej zorientowali, nie jest zbieraniną gimbusów, tylko to jest całkiem poważna firma. Może zająć ciekawymi sprawami, takimi, które, kurczę, mogą dużo, dużo rzeczy wyprostować albo zmienić. Ewentualnie stać się języczkiem uwagi, który przeważy przy jakichś istotnych tematach. No to ja mam tyle do powiedzenia, tak więcej na razie mi do głowy nie przychodzi. Mam nadzieję, że dzisiaj coś opowiem więcej na temat inny całkiem, ale to jak dojadę do swojego domku na wsi, do daczy pod miastem, w którym został kot, a tu jest tak zimno się zrobiło, że mi się go żal zrobiło, wredna. To jest kocica, jest wredne kocisko strasznie. Mieszkało sobie na podwórku po tym, jak podrapało mi wszystkie dzieci, mnie oraz okolicznych sąsiadów. No ale jest teraz tak panicznie zimno, że moje faszystowskie serce zmiękło. Jadę zapakować ją do skrzynki, która mam z tyłu, która przed chwilą mnie walnęła w głowę przy hamowaniu. I uratuję tego biednego kota przed zamarznięciem. Także to by było na tyle. Myślę, że wyjaśniłem kwestię kandydowania, szans i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więcej nie mam chyba nic do powiedzenia. Jeśli macie jakieś jeszcze pytania dotyczące tego tematu, to jak wrzucę ten film, zapraszam do komentarzy. A tymczasem jadę <laughs> teraz zgodnie z przepisami ratować kota. Trzymajcie się, pa!